Siedmiolatek panicznie boi się, że nikt nie odbierze go ze szkoły. Szkoła to praca, jaką wykonuje dziecko. Praca jest kodowana w momencie naszego porodu. Co się stało, że w trakcie porodu dziś siedmiolatek ma paniczny lęk przed tym, że nikt go nie odbierze? Lekarz, który był wybrany przez mamę, nie dojechał na poród. Mało tego, lekarz drugi, który był wskazany przez lekarza pierwszy, który został wybrany za pierwszym razem, też nie dojechał na czas porodu. W związku z tym dziecko ma skojarzenie podświadome z porodem tego, że nikt, kto jest wyznaczony, nie dojedzie na czas, żeby go odebrać. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zwróć uwagę, że bardzo dużo rzeczy dzieje się w Twoim życiu na automacie. I jeśli zauważysz, jak działa ten mechanizm, masz możliwość przerwania, powtarzania tej samej historii po raz enty. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę, bądź też na konsultację. Link do mnie znajdziesz w bio. Do zobaczenia.